Prawdziwa miłość połączyła ich, walczyli do końca, choć brakło sił. Ona nie chciała, by każdego dnia musiał patrzeć, jak upada tak. Pomyśl, jaki to był dla nich ból, wiedząc, że w końcu odejdzie.
Cześć, witajcie w czwartym odcinku Zagrajmy w M S P Monster Planet. E, tak. Może już wcześniej to napisałam. Przebierzemy się. Ze mną jest Ona, ona to nie napisała.
Monika? Co nie napisała?
Jeszcze nic nie napisała. Ja z nią pisałam.
No to kto to napisał?
Ja z nią pisałam.
O czym?
Głupia. Hej, dać pozdro. Ja powiedziałam, nie mam diament, sorry. Ona, okej. No to potem... Czekaj. Już jestem po cięciu. Dajmy inną animację. Mm, to mnie... To... To. Dawno tej nie miałam. Kole, korol, kolorystycznie. Napisałaś coś? Nieważne. jedenaście diament. Ciekawe, czy wy pomaga... Niektórzy mi pomagają w levelu. Niektórzy. Nie tak, no nie wiem. Za chwilę się widzi. Tak, um, mam tyle przyjaciół. Przepraszam, ale na razie nie przyjmuję. Za chwilkę będę, muszę coś do łazienki muszę. Już jestem i właśnie chcę, żebyście patrzyli o właśnie oto mojego Pała. Pał chce jeść. Właśnie. Jeszcze na nim nie pracuję tak dosłownie. Miałam dokończyć, ale nie chce mi się, więc pomagamy. Albo jaki kolor lubisz? Tak. Jaki kolor najbardziej lubisz? Jak lubisz kolor z tych, to daj love it plus komentarz. Bo ja lubię czerwony i żółty, a ty jaki lubisz? Te wszystkie kolory. Powiedz mi w komentarzu, jaki kolor albo kolory lubisz. Przy okazji też daj love it. Powiem, że nie widziałam takiego arta, a jak jest, to przepraszam tak bardzo. Z serca. No. A niech ważą wiadomości ludzie.
Pa.
Przynajmniej trzy osoby.
Czekajcie, cześć, już jestem. Damy Ar, damy Ari Zzang.
Co?
Unikat może.
Jaki? Jagi. Jagi, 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 jagi.
Nie wiem.
Jagi, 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 jagi.
Nie wiem my. Jogi, jogi. <laughs>
Może serduszko mogę dać?
Tego nie mam, tylko jedno.
Aha. Ale innych unikatów już nie masz.
Mam.
No jakie?
Mm, przepraszam, już pokazuję.
dwa tysiące trzynasty.
Co?
dwa tysiące trzynasty ten naszyjnik to jest unikat.
Wiem. Czternasta, a nie trzynasta. Ej, właśnie, nie wiem. Wybierz prezent, aby podarować Ari Zzang. Pam, pa, pam, param. Pam, pam, pa, pam. Dobra, za chwilkę dam. To się zaraz widzimy. I już daliśmy Ari Zzang prezent. Nie, nie o to chodzi.
Tylko nie wiem, czy da. Bo ona, bo ja nie wiem, czy ona będzie wiedziała, czy to unikat.
To unikat. dwa tysiące czternasty taki naszyjnik to unikat, ponieważ ten.
Jak się kupuje pakiet V I P na miesiąc, to się dostaje unikaty.
No za chwilkę będę. Już jestem.
Mama, płaczesz?
Ari Zzang pisała.
Płaczesz?
Już jestem. A siedem, dwa, trzy, siedem, siedem odeszło. Dam ci jeden pozdrow, okej? Dam ci jeden pozdrow, okej? Okej. Możesz dać pozdrow. Okej. Okay. Więc będziecie widzieć, jak Ari Zzang daje pozdrow. Okej, nie musisz, ale właśnie co ja chciałabym zrobić. Przyjaciele. To się wymieni Unii pisać. Kogo ja miałam tutaj usunąć? Eee, Akrona, Wenę, Mossa, Miśka, Marcina.
Słyszałam
Właśnie dostałam specjalne pozdrowienie od Ari Zzang. Dziękuję. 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 Będziesz na ty. Będziesz na ty. Pozdrawiam.
Cię. Jej, dziękuję ci, Ari Zzang. Jesteś wspaniała. Stresu na przyjaźń. Kto się wymienia unikać? Ja.
Plus, lider technologii L T E.
Ja.
Tylko wybielasz? Zacznij olśniewać. Nowość Aquafresh High Definition White. Działa już od pierwszego szczotkowania.
Ja.
To ja.
Ja się wymienię unikatami.
Usuwają
Ale serce na nogę może być? <laughs>
A zawsze Ariza ci oddała?
Co?
Ten.
olśniewającego uśmiechu.
Ale co do?
Ten, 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 ten naszyjnik, bo ja nie wiem.
Aquafresh High Definition White.
Nie.
Zobacz.
A prezentów nie oddaje, nie musi oddawać, halo.
Wiem, ale tylko zobaczysz pewnie, czy ona by to chciała. Czy wzięła, czy nie, czy ci dała.
Ogarnij się.
Ale jak pani kogoś doda, skomentuje, to proszę.
Halo, widzisz? O, ciebie, co ty mi dałaś?
Zauważą pani. Wszyscy za darmo. O, profil pani pokaże.
Dziękuję, Asiu, jeden dwa trzy siedem siedem, co jest przy mnie. Pozdrawiam cię. Może.
W Fortunie wiemy, że
Komplet jej.
dlatego odrzuciliśmy wszystko, co niepotrzebne.
A, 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 a. Dobrze, wymienię się serdecznie.
Cukru i aż o trzydzieści procent kalorii mniej. Fortuna. Mniej znaczy więcej.
Kaszki Bobovita są uwielbiane przez mamy i dzieci.
Wymiana. No co, powiedziałaś, że się... Kto się wymieni unikatami? No to co? Um, będziemy... O, jest. Wybierz rzecz, przyjęła. Ofertę przyjęła. Przyjęła.
Efekty są pyszne. Bobovita. Jakość, której ufasz. Teraz nowość. Jeszcze większe opakowanie w atrakcyjnej cenie.
Serce na nogę za coś.
Witaj w
No, unikatami.
Serce jej dasz?
Ona też mi da unikat. Halo.
To może też jakiś inny unikat, bo to jest wartościowe, bo już nie będziesz miała.
Hmm. A nie wiem, jaki to rzecz unikat dać taki?
Aha.
Ale ja mam komplet z tego.
To nie. Nie wiem, jak chcesz. Osiem minut.
Ojeju. To ja będę, kochani, kończyła. Więc zobaczymy. O! I pozdrawiam oczywiście Ari Zzang serdecznie bardzo. Pokażę aż jej profil.
No co? Ari Zzang. Dam ci autografa. Pomogę ci levelu. Więc do zobaczenia w piątym odcinku się zobaczymy. Ze mną była, albo w czwartym, bo to jest trzeci. Przepraszam, w trzecim się zobaczymy. Ze mną była. Dobra, osiem, jeden, dwa, trzy, siedem, siedem. Pespa.